Dobrze, że rząd zablokował ukraińskie zboże.
Tak, ale trzeba to rozwiązać w zgodzie z Unią Europejską.
Rząd wie, co dla nas najlepsze.
Nieprawda, oni kłamią. Platforma Obywatelska zna prawdę.
Zostawmy rządy Prawu i Sprawiedliwości.
Kobieto, ty zostaw politykę mężczyznom.
Wstyd to skostniałe poglądy.
A co, lepiej aborcję popierać?
Już niebawem pogonimy to towarzystwo.
PiS o nas dba i niech tak zostanie. PiS!
Konfederacja, Konfederacja, Konfederacja!
Platforma Obywatelska.
Tylko PiS.
Skłóciliście rodziny. Ja wolę być bezpartyjny. dziewięćdziesiąt osiem procent Polaków jest bezpartyjnych.
Oddaj głos na bezpartyjnych samorządowców.
Oni kłócą się o poglądy,
o wiarę, o wszystko.
o pieniądze,
Dzielą nas, Polaków.
Nie należę do nich, nie łączę się z nimi.
Nie biorę udziału w podziale Polski.
Myślisz, że jesteś sama?
Myślisz, że nie możesz nic zrobić?
Każdy może oddać głos
i polepszyć życie Polaków.
Normalna Polska. Lista numer jeden. Bezpartyjni samorządowcy.
Dobrze, że rząd zablokował ukraińskie zboże.
Tak, ale trzeba to rozwiązać w zgodzie z Unią Europejską.
Rząd wie, co dla nas najlepsze.
Nieprawda, oni kłamią. Platforma Obywatelska zna prawdę.
Zostawmy rządy Prawu i Sprawiedliwości.
Kobieto, ty zostaw politykę mężczyznom.
Wstyd to skostniałe poglądy.
A co, lepiej aborcję popierać?
Już niebawem pogonimy to towarzystwo.
PiS o nas dba i niech tak zostanie. PiS!
Konfederacja, Konfederacja, Konfederacja!
Platforma Obywatelska.
Tylko PiS.
Skłóciliście rodziny. Ja wolę być bezpartyjny. dziewięćdziesiąt osiem procent Polaków jest bezpartyjnych.
Oddaj głos na bezpartyjnych samorządowców.
Oni kłócą się o poglądy,
o wiarę,
o pieniądze,
o wszystko.
Dzielą nas, Polaków.
Nie należę do nich, nie łączę się z nimi.
Nie biorę udziału w podziale Polski.
Myślisz, że jesteś sama?
Myślisz, że nie możesz nic zrobić?
Każdy może oddać głos
i polepszyć życie Polaków.
Normalna Polska. Lista numer jeden. Bezpartyjni samorządowcy.
osiemset plus od stycznia.
Od razu.
Kredyt dwa procent.
Zeroprocentowy.
Czternasta emerytura.
Babciowe. Siadaj, grasz z nami?
Zakończmy licytację na rozdawnictwo. Czas na proste i niskie podatki.
Tomasz Grabarczyk, numer jeden na liście Konfederacji w Łodzi.
To jest Donald Tusk z jakiejś jamy bandyckiej.
Cześć wujku.
Pamiętajcie o tym ryżym.
No skubaniec.
On woli Niemcy.
Dla Kaczyńskiego najważniejsza jest partia.
Nasza partia aniołów.
Pogonić tę władzę.
Prawdziwa komuna dzisiaj to jest P O.
Kłamstwo, korupcja, złodziejstwo.
Kto za tym stoi? Donald Tusk.
Będzie z nas wszystkich robił głupków.
Niech idzie do swoich Niemiec.
Dość tej władzy.
Największe zagrożenie dla Polski.
Seryjni zabójcy kobiet.
Wróg naszego narodu.
Pogonić tę władzę.
To są niemieckie śmieci.
Przeproście i spadajcie.
Śmieci.
Zabójcy.
Wróg Niemiec.
Skubaniec. Prosimy bardzo o lekarza.
No.
W sumie garstka osób chce rozbić układ, który no trwa. Prędzej się Platforma porozumie z PiS-em niż z Konfederacją.
Nie łykaj wszystkiego jak pelikan. Konfederacja ostrzega. Układ wciąż trwa. Nie daj się znowu nabrać.
Śmieci.
Zabójcy.
Wróg Niemiec.
Skubaniec.
No.
piętnastego października głosuj na Konfederację.
osiemset plus od stycznia.
Od razu.
Kredyt dwa procent.
Zeroprocentowy.
Czternasta emerytura.
Babciowe. Siadaj, grasz z nami?
Zakończmy licytację na rozdawnictwo. Czas na proste i niskie podatki.
Tomasz Grabarczyk, numer jeden na liście Konfederacji w Łodzi.
To jest Donald Tusk z jakiejś jamy bandyckiej.
Cześć wujku.
Pamiętajcie o tym ryżym.
No skubaniec.
On woli Niemcy.
Dla Kaczyńskiego najważniejsza jest partia.
Nasza partia aniołów.
Pogonić tę władzę.
Prawdziwa komuna dzisiaj to jest P O.
Kłamstwo, korupcja, złodziejstwo.
Kto za tym stoi? Donald Tusk.
Będzie z nas wszystkich robił głupków.
Niech idzie do swoich Niemiec.
Dość tej władzy.
Największe zagrożenie dla Polski.
Seryjni zabójcy kobiet.
Wróg naszego narodu.
Pogonić tę władzę.
To są niemieckie śmieci.
Przeproście i spadajcie.
Śmieci.
Zabójcy.
Wróg Niemiec.
Skubaniec. Prosimy bardzo o lekarza.
No.
W sumie garstka osób chce rozbić układ, który no trwa. Prędzej się Platforma porozumie z PiS-em niż z Konfederacją.
Nie łykaj wszystkiego jak pelikan. Konfederacja ostrzega. Układ wciąż trwa. Nie daj się znowu nabrać.
Śmieci.
Zabójcy.
Wróg Niemiec.
Skubaniec.
No.
piętnastego października głosuj na Konfederację.
Osiemdziesiąty dziewiąty rok to czas, kiedy w Polsce rozpoczął się czwarty gospodarczy rozbiór Polski. Przez trzydzieści lat do dnia dzisiejszego niszczone jest polskie górnictwo. Polskiego hutnictwa już nie ma, polskie rybołówstwo, przemysł włókienniczy. Polska dzisiaj staje się kolonią. My dzisiaj niszczymy nasze górnictwo, gdzie osiemdziesiąt procent energii elektrycznej pochodzi z przetwarzania węgla. Niemcy zwiększają swoje wydobycie, również inne państwa Unii Europejskiej zwiększają swoje wydobycie. Dzisiaj pojawia się partia Polska jest jedna, która stawia na najwyższe wartości. Bóg, rodzina, ojczyzna. To partia, która będzie stawiała na polskiego przedsiębiorcę, gdzie przynajmniej pięćdziesiąt jeden procent jest polskiego kapitału, która będzie stawiała na polskiego rolnika, dając mu pełne swobody działania, która będzie stawiała na polską energetykę, na węgiel. Będziemy stawiać na geotermię, na osoby niepełnosprawne. Będziemy stawiać na ochronę życia od poczęcia do naturalnej śmierci. Pójdziemy w kierunku demokracji bezpośredniej. Będziemy bronić gotówki. Już piętnastego października to jest ten moment, kiedy będą się ważyły losy Polski. W tym czasie postaw na prawdę, wybierz dobro i wybierz wolność. Lista numer siedem. Polska jest jedna. Osiemdziesiąty dziewiąty rok to czas, kiedy w Polsce rozpoczął się czwarty gospodarczy rozbiór Polski. Przez trzydzieści lat do dnia dzisiejszego niszczone jest polskie górnictwo. Polskiego hutnictwa już nie ma, polskie rybołówstwo, przemysł włókienniczy. Polska dzisiaj staje się kolonią. My dzisiaj niszczymy nasze górnictwo, gdzie osiemdziesiąt procent energii elektrycznej pochodzi z przetwarzania węgla. Niemcy zwiększają swoje wydobycie, również inne państwa Unii Europejskiej zwiększają swoje wydobycie. Dzisiaj pojawia się partia Polska jest jedna, która stawia na najwyższe wartości. Bóg, rodzina, ojczyzna. To partia, która będzie stawiała na polskiego przedsiębiorcę, gdzie przynajmniej pięćdziesiąt jeden procent jest polskiego kapitału, która będzie stawiała na polskiego rolnika, dając mu pełne swobody działania, która będzie stawiała na polską energetykę, na węgiel. Będziemy stawiać na geotermię, na osoby niepełnosprawne. Będziemy stawiać na ochronę życia od poczęcia do naturalnej śmierci. Pójdziemy w kierunku demokracji bezpośredniej. Będziemy bronić gotówki. Już piętnastego października to jest ten moment, kiedy będą się ważyły losy Polski. W tym czasie postaw na prawdę, wybierz dobro i wybierz wolność. Lista numer siedem. Polska jest jedna.
Tania woda, gaz, prąd są niezbędne do tego, abyśmy mogli się rozwijać, nie tylko w sferze zamożności. Z dobrobytu zbudowanego na tych wartościach otrzymamy bezpieczniejsze i dłuższe życie, bogatszą, szerzej promieniującą kulturę i sztukę, lepszą edukację i przyszłość polskich firm, zarówno w przemyśle, jak i rolnictwie oraz handlu i usługach. Głosuj na ruch dobrobytu i pokoju i pozwól sobie na lepsze życie już po wyborach. Nie czekaj w nadziei i stagnacji kolejne cztery lata. Głosuj na listę numer dziewięć.
Janusz Kwaśniewski, wasz kandydat numer jeden. Okręg dziesiąty, lista dziewiąta. Robię to dla was.
Jestem przedsiębiorcą. Prowadzimy rodzinną piekarnię. Chcemy taniej energii dla wszystkich Polaków. Ochrona rolników i rodzimego biznesu.
W maju tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku minister Beck wypowiedział słowa: my w Polsce nie znamy pojęcia pokoju za wszelką cenę. Cztery miesiące później rozpoczęła się wojna, która kosztowała życie miliony polskich obywateli. Czy obecna retoryka rządu i partii opozycyjnych nie przypomina ci tej sprzed pierwszego września? Tylko Komitet Wyborczy Wyborców Ruchu Dobrobytu i Pokoju daje gwarancję, że żadna wojna nie będzie nasza. Jesteśmy prawdziwie inną drogą. Jesteśmy częścią was, częścią społeczeństwa. Zagłosujcie na siebie, zagłosujcie na Ruch Dobrobytu i Pokoju. Na listę numer dziewięć.
Dziś przychodzimy do Was z gwarancją lepszej Polski.
Nie ma zwycięstwa bez trzeciej drogi.
Gospodarka i przedsiębiorczość to koła zamachowe rozwoju każdego państwa i każdego społeczeństwa. Polska dwa tysiące pięćdziesiąt proponuje, aby podatek V A T, P I T i C I T były niezmienne przez co najmniej trzy lata. I jednocześnie, żeby przedsiębiorcy płacili podatki P I T oraz V A T tylko i wyłącznie od zapłaconych faktur. Piotr Kopek, lista numer dwa, Trzecia Droga, miejsce numer trzy.
Nazywam się Katarzyna Nowakowska. Jestem instruktorką harcerską i ważne są dla mnie patriotyzm, współpraca i uczciwość. Chcę dla Państwa rozwiązywać problemy, zamiast je tworzyć. Zadbam o to, by w każdej gminie był darmowy żłobek, by do niej dojeżdżał autobus i by do lekarza specjalisty czekało się maksymalnie sześćdziesiąt dni. Mam troje dzieci. Zadbam o ich i Państwa przyszłość jako posłanka. Proszę o Twój głos. Lista numer dwa, miejsce numer dwa.
Szczęśliwej Polski! Już czas!
Dziś przychodzimy do Was z gwarancją lepszej Polski.
Nie ma zwycięstwa bez trzeciej drogi.
Od wielu lat jestem w drodze. Dzięki temu mam szansę być tam, gdzie ludzie naprawdę potrzebują pomocy. W drodze do równych szans na edukację i pracę, w drodze do dostępnego transportu publicznego z P K S-em w każdej wsi, do czystego powietrza, do tańszego prądu z odnawialnych źródeł energii. Zapraszam Was dziś do ruszenia trzecią drogą do Polski naszych marzeń, do państwa, które wspiera i inwestuje w swoich obywateli. Nazywam się Mikołaj Dorożała. Wyrusz ze mną w drogę do lepszego jutra.
Zrobimy polskiej polityce transfuzję świeżej krwi.
Po to powstała trzecia droga, żeby można było głosować na większe dobro.
Zapraszam Was dziś do ruszenia trzecią drogą do Polski naszych marzeń. Do państwa, które wspiera i inwestuje w swoich obywateli. Nazywam się Mikołaj Dorożała. Wyrusz ze mną w drogę do lepszego jutra.
Szczęśliwej Polski już czas!
Dzień dobry, nazywam się Krzysztof Jędrasik i startuję, ponieważ od kilku lat wspieram ludzi w walce z bezdusznym aparatem administracyjnym i sądowym. Krzysztof Jędrasik, Polska Liberalna Strajk Przedsiębiorców, lista numer osiem.
Dzień dobry, Andrzej Milecki, Polska Liberalna Strajk Przedsiębiorców, lista numer osiem. Pragnę bezpiecznej i stabilnej przyszłości dla przedsiębiorców, liberalizacji prawa kobiet i pomocy aktywnie zawodowo mamom. Dziękuję.
Dzień dobry, Tomasz Skali, Polska Liberalna Strajk Przedsiębiorców. Od dwa tysiące osiemnastego roku jestem przedsiębiorcą w branży gastronomicznej. Przez COVID, wysokie podatki oraz opłaty zostałem poszkodowany jak większość przedsiębiorców. Głosuj na mnie, aby to zmienić.
Polska Liberalna Strajk Przedsiębiorców, lista numer osiem. Dzień dobry, nazywam się Krzysztof Jędrasik i startuję, ponieważ od kilku lat wspieram ludzi w walce z bezdusznym aparatem administracyjnym i sądowym. Krzysztof Jędrasik, Polska Liberalna Strajk Przedsiębiorców, lista numer osiem.
Dzień dobry, Andrzej Milecki, Polska Liberalna Strajk Przedsiębiorców, lista numer osiem. Pragnę bezpiecznej i stabilnej przyszłości dla przedsiębiorców, liberalizacji prawa kobiet i pomocy aktywnie zawodowo mamom. Dziękuję.
Dzień dobry, Tomasz Skali, Polska Liberalna Strajk Przedsiębiorców. Od dwa tysiące osiemnastego roku jestem przedsiębiorcą w branży gastronomicznej. Przez COVID, wysokie podatki oraz opłaty zostałem poszkodowany jak większość przedsiębiorców. Głosuj na mnie, aby to zmienić.
Polska Liberalna Strajk Przedsiębiorców, lista numer osiem.
Gdy rządził Tusk, bezrobocie poszybowało do poziomu czternastu i czterech dziesiątych procent. To dlatego miliony zwykłych Polaków traciły swoje miejsca pracy i nie mogły utrzymać swoich rodzin. PiS to zmieniło. Wspólnie ze zwykłymi Polakami odbudowaliśmy naszą gospodarkę. W rezultacie bezrobocie w Polsce jest dziś najniższe w Unii Europejskiej. Dla PiS bezpieczeństwo Polaków jest najważniejsze. Ale teraz Tusk wrócił. Jeśli znów dojdzie do władzy, to znów oszuka zwykłych Polaków. Bezrobocie znów będzie szybko rosnąć. Zrobił to raz, zrobiłby to znowu.
Tusk nie zasługuje na kolejną szansę. Gdy Tusk był szefem Rady Europejskiej, próbował zmusić Polskę do przyjęcia nielegalnych imigrantów. Posunął się nawet do gróźb.
Jeśli rząd polski będzie zdecydowany, aby nie uczestniczyć w tym solidarnym podziale obowiązków w sprawie uchodźców, to będzie wiązało się nieuchronnie z pewnymi konsekwencjami. Takie są zasady w Europie.
Prawo i Sprawiedliwość to zmieniło i oparło się presji ze strony Tuska oraz innych unijnych biurokratów, którzy próbowali zmusić nas do przyjęcia w naszym kraju nielegalnych imigrantów. To dlatego w Polsce nie ma ataków terrorystycznych i nie ma też zamieszek i wielu przestępstw. Dla PiS bezpieczeństwo Polaków jest najważniejsze. Ale teraz Tusk wrócił. Jeśli znów dojdzie do władzy, natychmiast ugnie się przed unijnymi biurokratami i przyjmie nielegalnych imigrantów do Polski. Zrobił to raz, zrobiłby to znowu.
Takie są zasady w Europie.
Tusk nie zasługuje na kolejną szansę.
Pamiętam, jak rządził Tusk.
Pamiętam jego wszystkie kłamstwa i niedotrzymane obietnice.
Pamiętam, jak rozbroił Polskę.
On naraził nas na niebezpieczeństwo.
Pamiętam te zdjęcia, jak przytulał się z Putinem.
Tusk nie zasługuje na kolejną szansę.
Pamiętam, jak rządził Tusk.
Pamiętam, straciłem pracę, bo bezrobocie wynosiło ponad czternaście procent.
Pamiętam jego wszystkie kłamstwa i niedotrzymane obietnice.
Zrobił to raz, zrobiłby to znowu.
Tusk nie zasługuje na kolejną szansę.
Materiał Komitetu Wyborczego Nowa Lewica.
Chcesz wiedzieć, kim jest prawdziwy mężczyzna? To ten, który staje w obronie kobiet i ich praw, wspiera je w walce o równość, bo prawdziwy facet to feminista. To ten, który staje w obronie uchodźców, dzieli się tym, co ma i nie buduje przed nimi murów. Prawdziwy facet, gdy trzeba ratować ludzkie życie, nie pyta o pochodzenie, płeć czy wiarę. Po prostu pomaga, bo tak trzeba. Nazywam się Michał Pietrzak, jestem z Pabianic i kandyduję do Sejmu z list Lewicy. Michał Pietrzak, numer trzy na liście numer trzy.
Czy ty też masz dość polityków? Ja mam, dlatego startuję w wyborach do Sejmu. Chcę być głosem tych, którzy czują się niereprezentowani i niewysłuchani. Czuję, że odebrano nam naszą przyszłość. Smutni panowie z prawicy meblują nam dom, w którym nie chcemy mieszkać. Nie ma nas przy stole, gdy decyduje się o naszej przyszłości. Czas, żebyśmy wzięli sprawy w swoje ręce. Nazywam się Kacper Błaszczyk i startuję z czwartego miejsca list Lewicy do Sejmu w twoim okręgu. Proszę cię o głos piętnastego października.
Nazywam się Małgorzata Powązka. Idę zatrząść Sejmem. Dlaczego? Dlatego, że w obecnej Polsce coraz trudniej jest żyć. Dlatego, że państwo wprowadza coraz większe ograniczenia i zakazy. Idę do Sejmu, aby bronić demokracji i wolności. Chcę Polski gospodarczej i wolnej ekonomicznie. Chcę opieki zdrowotnej dla każdego pacjenta. Nie zgadzam się, aby Polska była śmietnikiem Europy. Nie damy wam więcej jej zaśmiecać. Zatrzęsę Sejmem. Wyszłam z ludu dla ludu. Małgorzata Powązka, pozycja dziesięć, Nowa Lewica.
Dlaczego kandyduję? Bo nie godzę się na łamanie praw kobiet, bo nasze dzieci mają prawo do prawdziwej edukacji, a dotacje unijne muszą trafiać do organizacji, które wygrają uczciwy konkurs. Nie godzę się na sztuczne wydłużanie procedur sądowych. Polacy zasługują na niezawisłe sądy. Nie godzę się na wielomiesięczne kolejki do lekarzy specjalistów i ciągłe podnoszenie kosztów działalności gospodarczej. Czy liczę na zdobycie mandatu? Liczę na ludzki rozsądek przy urnie wyborczej. Iwona Kaźmierska-Małyska, ostatnia na liście Nowej Lewicy. Razem zróbmy pierwszy krok do lepszej przyszłości.
Materiał Komitetu Wyborczego Nowa Lewica.
Przerwamy program, by pokazać Państwu ukrywaną przed Wami prawdę. Tego tutaj nie zobaczycie, ale mówią o tym inne media. Straszą uchodźcami, budują płot, a tymczasem okazuje się, że PiS stracił kontrolę nad naszymi granicami i sprzedał nasze bezpieczeństwo.
Wszyscy w M S Z wiedzieli i minister też. Wizy do Polski były sprzedawane migrantom z Bliskiego Wschodu, Afryki. Do konsulatu wysłaliśmy listy z nazwiskami migrantów, którzy mają być wpuszczeni. Islamabad, Stambuł, Abudża i tego było dużo więcej. Telefon, przelew, pieczątka, to działało jak mafia.
Ekskluzywne posiadłości dla fundacji bliskich ministrowi edukacji. Dla swoich wille za miliony, dla reszty mieszkania plus z kartonu. Drożyzna, grzyb i niekończące się usterki. Rządowy program mieszkaniowy to katastrofa. Te mieszkania się rozpadają. Rząd chwali się bezpieczeństwem polskiego nieba, a dwa miesiące później gubi sześciometrową rosyjską rakietę, która mogła mieć jądrową lub biologiczną głowicę i nie mogli jej znaleźć przez cztery miesiące. Pocisk znalazła przerażona kobieta na wycieczce. Politycy PiS brali udział w aferze okradania pojemników P C K. Czerwony Krzyż mógł stracić nawet trzy miliony złotych. Część pieniędzy przekazywali na kampanię wyborczą PiS. Kiedy Polacy walczyli o życie, oni robili na nas interesy. Ministerstwo Zdrowia zapłaciło pięć milionów złotych instruktorowi narciarstwa za nadające się do wyrzucenia maseczki, ale ważne, że instruktor to przyjaciel rodziny ministra.
Handlarz bronią z czarnej listy O N Z, powiązany z albańską mafią, były współpracownik S B, dostaje blisko dwieście milionów złotych za respiratory. Umowy nie wykonuje. Odpowiedzialny za to minister przechodzi do innego ministerstwa, a handlarz podobno umiera w Albanii. Zostaje szybko skremowany i bez informowania sąsiadów pochowany. O sprawie cisza, a pieniędzy dalej nie ma. Rząd na konferencji chwalił się, że największy samolot świata przywiózł tysiące maseczek, tylko że miały sfałszowane certyfikaty i nie spełniały norm, a i tak trafiły do medyków. Zapłaciła za to państwowa spółka. Zobaczcie, może być normalnie.
Stajemy do walki ze złem, twarzą w twarz, rozliczyć tę władzę, żeby Polska znowu była wolna od kłamstwa, od nienawiści i złodziejstwa. To jest nasz czas. Tu jest Polska!
Nazywam się Marek Mazur, kandyduję do Senatu jako kandydat opozycji demokratycznej, bo już dłużej nie mogę patrzeć, jak PiS demoluje Polskę. Ostatnie osiem lat to nieustanne skłócanie ludzi, niszczenie praworządności, afery, drożyzna, inflacja oraz piekło kobiet. Jako szef sejmiku nie dopuściłem do rozbioru województwa łódzkiego, przez który nasz region straciłby ogromne pieniądze z Unii Europejskiej. Kandyduję, bo Polki i Polacy zasługują na lepszą przyszłość.
Marek Mazur, wspólny kandydat opozycji do Senatu.
Materiał K K W, Trzecia Droga P S L P L dwa tysiące pięćdziesiąt Szymona Hołowni.
Gdy Tusk był szefem Rady Europejskiej, próbował zmusić Polskę do przyjęcia nielegalnych imigrantów. Posunął się nawet do gróźb.
Jeśli rząd polski będzie zdecydowany, aby nie uczestniczyć w tym solidarnym podziale obowiązków w sprawie uchodźców, to będzie wiązało się nieuchronnie z pewnymi konsekwencjami. Takie są zasady w Europie.
Prawo i Sprawiedliwość to zmieniło i oparło się presji ze strony Tuska oraz innych unijnych biurokratów, którzy próbowali zmusić nas do przyjęcia w naszym kraju nielegalnych imigrantów. To dlatego w Polsce nie ma ataków terrorystycznych i nie ma też zamieszek i wielu przestępstw. Dla PiS bezpieczeństwo Polaków jest najważniejsze. Ale teraz Tusk wrócił. Jeśli znów dojdzie do władzy, natychmiast ugnie się przed unijnymi biurokratami i przyjmie nielegalnych imigrantów do Polski. Zrobił to raz, zrobiłby to znowu.
Takie są zasady w Europie.
Tusk nie zasługuje na kolejną szansę.
Już tylko kilka dni do końca kampanii wyborczej. To był dla mnie niezwykły czas. Dziękuję Wam za okazane serce, pomoc w zbieraniu podpisów, a także za każde miejsce, gdzie mogłem umieścić swoje plakaty. Pragnę podziękować Wam za każdą możliwość rozmowy. Wasze historie, wasze emocje na zawsze pozostaną w moim sercu. Dzięki Wam dostrzegłem liczne potrzeby, zwłaszcza osób starszych, ale też przedsiębiorców, kobiet traktowanych przez władze z pogardą, a także nauczycieli i pracowników służby zdrowia. Młodzi ludzie przekazali mi listę potrzeb, które wymagają pilnej realizacji. Zajmę się tym, będę Waszym głosem w Senacie. Drodzy Państwo, z serca dziękuję. Do zobaczenia piętnastego października przy urnach wyborczych.